Pro. Różnice są tak naprawdę kosmetyczne. Oprócz tego oczywiście, że nie ma manetki i nie da się odblokować. Przede wszystkim mamy tutaj tarcze sto osiemdziesiąt, przedtem były sto sześćdziesiąt. Mamy hamulce oczywiście tarczowe mechaniczne na linkę, napędzane linką. Silnik, jak widzicie, typu hub w tylnym kole, ograniczony elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu watów. To jest identyczny <laughs> silnik, jak był ten silnik w Engwe E P dwa Pro, więc, y, jakby nadzieja jest. Natomiast jest ten silnik ograniczony do dwustu pięćdziesięciu watów za pomocą sterownika. Zasilany jest z baterii, która jest umieszczona w ramie. Bateria jest czterdziestoośmiowoltowa, ma pojemność trzynastu amperogodzin. Baterię oczywiście z ramy można wyciągnąć i ładować ją poza ramą, bądź też za pomocą tego tutaj o gniazda ładowania bez wyciągania z ramy. W komplecie jest ładowarka dwuamperowa. Opona dwadzieścia cale na cztery cale, Chaoyang, e, opona typu fatbike, opona typowo terenowa, kostkowana, solidny bagażnik o udźwigu dwudziestu pięciu kilogramów. Z tyłu mamy światełko, wbudowane jest tutaj też światło stopu, zasilane jest oczywiście baterią, e, roweru, porządna, solidna stopka, pedały